Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 11 lat. Właśnie skończyłem przebieg na siłowni i przy okazji Wam pokażę siłownię. A znajduje się ona po drugiej stronie mojego osiedla, zaraz przy ulicy, także mam rzut beretem, jak to się mówi. Bardzo fajne miejsce. Osobiście to już jest moja trzecia siłownia. Problemem z poprzednim zdobyciem siłowni albo zostaniem w siłowni było to, że często w siłowniach niektórych w męskich toaletach palono. W tej akurat jest ścisły zakaz palenia. Dodatkowo jest bardzo czysta. Mają nowe maszyny do nart, do bieżni. Używam bieżni w dni, kiedy pada albo smog jest za duży. Teraz jest lunch, także dużo ludzi nie ma. Parę osób. Mankamentem tylko tego typu bieżni są te telewizory, które nie są sprzężone z falami radiowymi. I w gruncie rzeczy po lunchu gdzieś koło trzeciej zaczynają się schodzić stali bywalcy. I każdy ma włączony telewizor, jeden głośniejszy od drugiego, żeby słyszeć, i się przekrzykują tymi telewizorami, plus rozmawiają ze sobą również głośno, także huczy jak w ulu, dlatego chodzę podczas lunchu, kiedy wszystkie korpo chomiki i siestowicze siedzą w domu. Siłownia jest bardzo dobrze wyposażona, zarówno w aspekty aerobowe, jak i w ciężary. Mają również sparring miejsce do sparingu, do kickboxingu, do boksu. Trenerką tutaj jest dziewczyna. Tamte czerwone to moje rękawice. Parę razy byłem z nią na sparingu, ale ona mnie nie zabiła, więc sobie odpuściłem tego typu sparingi i doszedłem do wniosku, że tylko będę z nią trenował uderzenia bez sparingów. Dziewczyna w gruncie rzeczy o połowę mniejsza ode mnie, a mało brakowało, aby wydarła mi głowę z płucami. Takie miała kopyto w ręce. Bardzo popularne są teraz sparingi. Przepraszam, zabieram swoje rzeczy. Bardzo popularne są sparingi wśród Chińczyków. Ostatnio czy w kickboxingu, czy w kung fu. Nie wiem, czym to jest spowodowane. A w głębi widzicie, parka próbuje się bić. To w ogóle to część w centrum, to jest centrum do ćwiczeń siłowych i do ćwiczeń związanych z Ironmanem. Także mają wszystkie tutaj przyrządy, wszystkie dodatki, ciężary, podnośniki. Wieczorami mają klasy związane właśnie z tym Ironmanem, także mają to wszystko przygotowane tutaj. Liny, Liny, jak widzicie. Bardzo fajnie sobie tutaj ćwiczą, a szczególnie po południu dużo tego tutaj jest. Ale to chyba wymaga odpowiedniego i subskrypcji. Ja tego nie subskrybuję. Tu przez szybę dziewczyny używają sali do jogi i aerodansu. Muszę przyznać, że bardzo fajne, przyjemne miejsce. Mają duży ekran, duża przestrzeń. Kiedyś próbowałem z nimi robić jogę, ale później nie mogłem się ruszać przez 3 dni. Jakieś dziwne mięśnie zaczęły mnie boleć i wiązadła. Także odpuściłem to sobie. Ludzie są przyzwyczajeni, zbudowani do prostych sportów. Ja zwykle bieganie na długie dystanse. Właśnie teraz przebiegłem 2,5 godziny po betelu, korzeniu betela, a tutaj mają do rowerków. Bardzo popularny ostatnio trend chiński, rowerki. Fajna ta sala jest, bo sala jest wyciszona, także nie ma łomotów. W poprzedniej siłowni był straszny łomot z tych sal z rowerkami, bo muzyka bardzo głośno grała, plus basy, to miejsce jest wyciszone. Także podczas lunchu tutaj zwykle spędzam 2-3 godziny. Po wirusie, kiedy otwarli, to czystość jest na pierwszą klasę. Maszyny są wolne, nie ma tutaj dużo maszyn. No i plus ta siłownia nie jest duża i to jest sieciówka. Co ciekawe, znajduje się w budynku naprzeciwko mojego osiedla. To są takie dwie wieże, troszeczkę podobne do Empire State Building. I głównie tutaj przychodzą lokalsi i mieszkańcy tego kompleksu budynkowego. Dlatego nie ma tutaj żadnych jakichś specjalnych pakierów, czy nie ma jakichś gości, którzy wyczynowo pakują i pompują prochy. Po prostu lokalsi, ludzie, którzy tutaj mieszkają, przychodzą sobie poćwiczyć, bo na dole jest galeria. Na dole jest Starbucks, galeria, Burger King, że miejsce do życia dla ludzi. Dodatkowo już wspomniałem o tym, że jest bardzo czysto. No i ludzie są tacy jak gdyby grzeczniejsi. Zwróćcie tutaj uwagę, lokalsi mają butelki używane do picia wody. Chińczycy tylko piją ciepłą wodę. Przynajmniej tutaj na południu Chin, być może gdzie indziej piją zimną wodę. A szczególnie na siłowni. Raz, że przyspiesza chyba to metabolizm. Dwa, chyba rozgrzewkę serca też przyspiesza. O, przy okazji chciałem podziękować któremuś z widzów, który mi zaproponował książkę Oko Jelenia Pilipiuka. Na siłowni zwykle czasami oglądam YouTube, ale większość czasu wysłuchuję książki, audiobooki. Przyznam, że Oko Jelenia naprawdę się udało. Bardzo fajnie się czyta, bo jeśli chodzi o o aspekty fabularne i historyczne. Jedynie męczy historia miłosna Heli. Ale to myślę, że wszyscy faceci tak mają, że nie lubią historii miłosnych. Bardzo fajna książka. No i długa, także starczyło mi to prawie na pół roku słuchania na siłowni. No przesadzam, pół roku, półtora miesiąca. Polskie książki, ostatnio wpadłem w polskie książki. Kupiłem parę na Publio w audiotece. Część jest dobra. Przechrzta, Piekara, ale znowu Mróz już mi tak za bardzo nie wszedł. Poza tym w polskich książkach czytanych irytuje dramatyzowanie przez lektorów, jak i też wprowadzanie elementów słuchowiska, co troszeczkę męczy, gdyż słuchając książki ja wolę sobie sam wyobrażać, jak się akcja toczy, czy wyobrazić sobie w tle ten koni, czy podobne odgłosy. No ale cóż, to jest chyba sprawa kulturowa. Plus lektorzy tak troszeczkę czasami dziwnie czytają, akcentują te zgłoski na końcu wyrazów, plus ten niemiłosiernie nieprzyjemny bas męskich lektorów, brzmiący jak reklamy z telewizji polskiej. Po prostu niewygodnie się go słucha, ale za Oko Jelenia serdecznie dziękuję. Pozdrawiam wszystkich. Mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od 11 lat. Dziękuję.